Cześć, Bitcoin. Brzmi skomplikowanie, prawda? Ale co, jeśli można to wszystko ogarnąć w kilku prostych krokach? Właśnie tym się dzisiaj zajmiemy. Rozłożymy ten świat Bitcoina na czynniki pierwsze, tak żeby każdy mógł pewnie postawić swoje pierwsze kroki.
No właśnie, to jest pytanie, które chyba każdy sobie na początku zadaje. Tyle informacji, tyle szumu, łatwo się w tym wszystkim pogubić. Ale spokojnie. Istnieje prosta ścieżka przez ten cyfrowy labirynt. W tym materiale pokażemy właśnie taką jasną, zrozumiałą drogę do świata kryptowalut.
No dobrze, zaczynamy od absolutnych podstaw. I to jest mega ważne. Zanim w ogóle w głowie pojawi się myśl o jakiejkolwiek inwestycji, trzeba po prostu zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Solidne fundamenty to podstawa każdej świadomej decyzji, nie tylko w finansach.
No więc, czym właściwie jest ten bitcoin? Tak najprościej jak się da. To cyfrowa waluta, jasne, ale jej prawdziwa magia, jej siła tkwi w decentralizacji. Co to znaczy? Ano to, że działa bez żadnego szefa, bez centralnego banku, bez jednej instytucji, która by tym wszystkim zarządzała. I to jest prawdziwa rewolucja w myśleniu o pieniądzach.
Okej, a co sprawia, że to wszystko w ogóle działa? Sercem bitcoina jest technologia blockchain. Najlepiej wyobrazić to sobie jako taką publiczną, cyfrową księgę rachunkową. Każdy może do niej zajrzeć, ale nikt nie jest w stanie sam niczego w niej zmienić. To właśnie blockchain gwarantuje bezpieczeństwo i przejrzystość całego systemu. Proste, prawda?
Dobra, teoria za nami, podstawy mamy, czas na praktykę. Zobaczmy teraz krok po kroku, co konkretnie trzeba zrobić, żeby wejść w ten świat, ale tak bezpiecznie i z głową.
Mamy tu cztery kluczowe kroki. Po pierwsze, wybór regulowanej giełdy. To jest fundament. Potem weryfikacja tożsamości. To już standard. Ale teraz uwaga, krok trzeci jest absolutnie, ale to absolutnie krytyczny. Mocne hasło i uwierzytelnianie dwuskładnikowe, czyli 2FA. To taka cyfrowa twierdza, która chroni środki. W świecie, gdzie ataki hakerów, no cóż, nie są rzadkością, to jest po prostu niezbędne. Dopiero jak konto jest tak zabezpieczone, można bezpiecznie myśleć o wpłacaniu jakichkolwiek pieniędzy.
I teraz coś, co powinno być wyryte w kamieniu. To jest chyba najważniejsza zasada w całym świecie inwestycji, a w przypadku kryptowalut liczy się podwójnie. Ten cytat to taka mantra. To ona chroni przed podejmowaniem decyzji pod wpływem emocji i może uratować przed finansową katastrofą. To jest po prostu fundament odpowiedzialnego podejścia.
Okej, konto mamy zabezpieczone, jakieś pierwsze środki już są i co dalej? To jest to kluczowe pytanie. Tutaj otwierają się przed nami dwie główne drogi, dwie ścieżki zaangażowania w świat bitcoina. I każda z nich wymaga zupełnie innego podejścia.
I tutaj widać tę fundamentalną różnicę jak na dłoni. Z jednej strony mamy aktywny trading, to jest ciągła analiza rynku, śledzenie wykresów, generalnie sporo czasu i zaangażowania. A z drugiej strony pasywne zarabianie, czyli sprawiamy, że nasze aktywa same na siebie pracują, a my nie musimy poświęcać temu aż tyle uwagi na co dzień. To jest w zasadzie wybór między aktywnością a cierpliwością.
Jeśli chodzi o aktywny trading, to najprostszą i chyba najpopularniejszą strategią długoterminową jest słynny hodl, czyli po prostu kup i trzymaj. Na kompletnie drugim biegunie jest day trading i tutaj uwaga, źródła, na których bazujemy, jednoznacznie odradzają to początkującym. Ogromne ryzyko, potężny stres. Ale niezależnie od wybranej strategii są dwa narzędzia absolutnie kluczowe do kontroli ryzyka: stop loss i take profit. To takie nasze siatki bezpieczeństwa.
A co z tą drugą ścieżką, czyli pasywnym dochodem? Tutaj najprostszym punktem startowym jest staking albo konto oszczędnościowe. To działa bardzo podobnie do lokaty w banku. Zamrażamy swoje kryptowaluty, a w zamian dostajemy odsetki. Krok dalej to pożyczki, czyli lending. Udostępniamy komuś swoje środki przez platformę i zarabiamy na procencie. Yield farming to już, powiedzmy, wyższa szkoła jazdy. Ale te wszystkie metody pokazują, jak szerokie są możliwości. No dobrze, przejdźmy do ostatniej, ale wcale nie najmniej ważnej sekcji. Niezależnie od tego, którą ścieżką się wybierze, istnieją takie uniwersalne złote zasady. One są fundamentem sukcesu i, co ważniejsze, bezpieczeństwa w inwestowaniu.
Zasada numer 1. Dywersyfikacja. Wkładanie wszystkich jajek do jednego koszyka, zwłaszcza na tak zmiennym rynku, to jest po prostu proszenie się o kłopoty. Kluczem jest rozproszenie inwestycji i, co bardzo ważne, zdefiniowanie z góry, jaką stratę można zaakceptować na jednej transakcji. To jest absolutna podstawa.
Druga sprawa – emocje. Rynek krypto to jeden wielki rollercoaster emocji. Strach, że coś nas ominie, czyli słynne FOMO, albo paniczna wyprzedaż. To są najgorsi możliwi doradcy. Najlepszą obroną jest po prostu żelazna dyscyplina i trzymanie się z góry ustalonego planu. Koniec, kropka.
I ostatnia złota zasada. Zacznij powoli. Nikt nie rodzi się ekspertem, dlatego tak ważne jest, żeby zacząć ostrożnie. Jeśli giełda oferuje konto demo, to jest to idealny sposób na naukę bez żadnego ryzyka. A kiedy przyjdzie czas na prawdziwe pieniądze? Wtedy najlepiej zacząć od naprawdę małych kwot, takich, których ewentualna strata w ogóle nie zaboli. Chodzi o to, żeby nauczyć się mechaniki w praktyce, ale z zachowaniem pełnego bezpieczeństwa.
I na koniec cytat, który jest idealnym podsumowaniem tego wszystkiego. Ta metafora maratonu, a nie sprintu doskonale oddaje ducha mądrego, przemyślanego inwestowania. Tu nie chodzi o szybki strzał i wielki zysk w jeden dzień. Chodzi o cierpliwość, o dyscyplinę, o myślenie w perspektywie długoterminowej. I to jest chyba najważniejsza myśl, która powinna towarzyszyć każdemu, kto wchodzi w ten fascynujący świat.